Dzisiaj wyjątkowa taka chwila jest. Mieliście już pasowanie na chłopczyka, a dzisiaj pasowanie mi się wydaje równie ważne, o ile nawet nie ważniejsze, bo ono będzie Wam towarzyszyło całe życie, mianowicie pasowanie na czytelnika. Powiem Wam, że książka, zapamiętajcie te słowa, jest dużo bardziej wartościowa niż każdy, nawet najlepszy film. Dlatego, że książka rozwija wyobraźnię, więc warto z książką zawsze obcować. Książka jest naprawdę wartością, która będzie Wam towarzyszyła przez całe Wasze życie.
Witajcie w naszej bajce, dziś będą ważne tańce i będzie nam wesoło, zatańczą goście w koło. Za wasze towarzystwo składamy pokłon nisko, bo dzisiaj święto mamy, więc dzisiaj się kłaniamy. Bo tutaj jest wspaniale, czas się nie dłuży wcale, nie jestem więc ponury, gdy wchodzę w szkolne mury. Naszą szkołę kochamy, lecz czasem się szturchamy, lecz nie ma żadnych kłótni, bo u nas wszyscy równi. Tu szkoła się rozwija, nikt ucznia nie pobija, lecz my dajemy słowo, że z nami kolorowo. Bo tutaj jest wspaniale, czas się nie dłuży wcale.
Dzisiaj postacie z bajek i legend.
Nie jestem więc
Czy jesteście w stanie odgadnąć, z jakich bajek są te postacie? Jeśli nie, to my Wam pomożemy. Konkurencja pierwsza, zagadki.
Chłopiec z bajki znany, z drewna wystrugany, kiedy kłamał kłos, strasznie rósł mu nos.
Pinokio. Co spowodował sok z gumi jagód w gumisiach?
Jaka to dziewczynka, ma roboty wiele, a na pięknym balu gubi pantofele.
Kopciuszek. To bardzo znany miś, którego przyjacielem jest chłopiec Krzyś. Czerwony kubraczek, wesoła mina, od zjedzenia miodu każdy dzień zaczyna.
O, coś takiego. To będzie gdzieś tu.
Ja wiem już. Nie, u góry. Ja też.
Tutaj będzie o.
To jest wiosna.
No.
Jeszcze nie pasuje.
Tutaj, o, tu coś jest, coś, słuchajcie.
Jeszcze jeden element.
O. Tu. Jest. Ułożymy to tutaj szybciutko. O, tutaj jest tak.
Aj. Wreszcie.
No i zobaczcie. Wiktoria, co to za pora roku?
Wiosna.
No, do mikrofonu powiedz.
Wiosna. Wiosna.
Brawo, wiosna, brawo. Siadajcie. No i uwaga, kolejna konkurencja.
Konkurencja trzecia. Postacie z bajek. Pierwsze koty za płoty. Za nami. Teraz pora odgadnąć nasze imiona.
No i uwaga. Teraz trzeba odgadnąć imiona, więc zapraszam po kolei. Może zaczniemy od tutaj pana z tymi rogami. Zapraszam tutaj.
O, witaj.
I on tu ma przygotowaną zagadkę. Przeczyta ją dla was. Proszę mikrofon, a wy zgadniecie.
Diabeł zwany Błotnikiem, fikcyjna postać zamieszkująca w podziemiach zamku w Łęczycy. Nie należy mylić go z innym diabłem Rokitą.
No jak to? Jak myślicie, jak ten diabeł się nazywa?
Nie, bo diabeł. Zgadłem.
No.
Nie. Pani nie może. To jest diabeł.
No, Alan wie. Dajcie mikrofon.
Ja nie wiem.
Nie wiecie? Starszaki wiedzą?
No to jest diabeł. Diabeł.
Diabeł Boruta, słuchajcie. Dziękujemy diabełkowi.
Boruta.
Trudne było, jak przystało na diabła, lubi po prostu psocić.
No ale diabeł to diabeł.
Zapraszamy kolejną osobę.
O, Fortnite. Fortnite. Fortnite.
No i uwaga, kto to może być? Słuchajcie, jeśli nie znacie, to trzeba przeczytać książkę.
Jak miał na imię król, który dostał przydomek pierwszy?
No, takim malutkim chłopczykiem był, jak został królem. No.
Chyba.
Król
Hiszpanii. Król Maciuś pierwszy.
Król Maciuś pierwszy, brawo! Super! To zapraszam kolejną postać. Myślę, że to wiecie, bo to jest postać z legendy.
Rycerz.
No, rycerz.
Rycerz, tak.
No.
Postać z legendy. Rycerz.
No, Kuba. No szybko już. Jestem bratem.
Jestem bratem Czecha i Rusa.
No, kto wie? Co to była za legenda, gdzie było trzech braci?
Rycerz czekaj.
Był Czech i Rus.
Ja coś mi się kojarzy.
No, na L miał imię. Jak?
Nie.
Tak, chodź tu.
Leszko.
Leszko, czyli Lech, słuchajcie. Brawo dla Wiktora.
Lama.
Brawo! Zapraszamy kolejną osobę.
To była lama.
O.
XDD.
Rzadko komu tyle przygód się zdarza, więc na pewno znacie imię sławnego żeglarza.
No, nie znacie?
Nie. Nie będę.
Nie znacie? Często podróżował na latającym dywanie.
A!
No to jak?
Jean!
Nie, Dżin. Dżin to wychodził z takiej...
Król Maciuś.
Nie, król Maciuś. A może wychowawczyni podpowie?
Ja już... Nie, ja nie.
Hira. A.
Alan. Alan.
No, Alan, wiesz?
Wiem kto. Alan. Ja też wiem.
Nie wiecie, to ja wam powiem. Musicie przeczytać tą książkę. Jest w bibliotece. To są przygody Sinbada Żeglarza.
Żeglarza.
Dziękujemy Sinbadowi. Trudne było pytanie.
Bo.
Zapraszamy kolejną osobę.
Simba.
No, słuchajcie, a tutaj ona
Simba.
Teraz będzie łatwo.
Ja wiem.
przygotowała rebus. No, ale chyba może odgadniecie z postaci, co to za dziewczynka. Hira, kto to jest? Czerwony kapturek, brawo!
Jakoś nie ma
Brawo!
Ale to
No to zapraszam ostatnią postać.
jest. To jest duch. To jest wiedźma.
Tak, duch.
No, zobaczymy, co ta osoba przygotowała.
Wiedźma.
Ja mam dla was pytanie. Ile znasz bajek z czarownicą?
No, wymieńcie. Znacie jakieś? No, Hira? 5? No to wymień chociaż jeden tytuł, gdzie występuje czarownica, Baba Jaga.
Jasiu i Małgosi.
O, super. No, kto jeszcze wam, kto pomoże z klasy? Gdzie występuje jeszcze Baba Jaga, czarownica?
Minecraft.
Tak.
Dorotka wie.
Ja bym zaliczył.
Dorotka gdzie?
Śmieszka.
Królewna Śnieżka, brawo! To kolejne pytanie mamy?
Tak.
Nie mamy. No to słuchajcie, no to przechodzimy do kolejnej konkurencji.
Słyszałeś mnie?
Jest kolejna konkurencja?
Nie.
A, bo my tu jeszcze mamy dwie osoby, słuchajcie, tak się zakamuflowały. Zapraszam tu na środeczek.
O ja nie wiem.
Jak myślicie, co to za osoba? Ja tutaj przykleję.
Ja nie widzę. Ja wiem, mi się kojarzy. Ja nie widzę.
No, to jest rebus.
Ja nie widzę.
No.
Zjedz sobie cała.
No to maluteńka, jak się ta maluteńka osóbka nazywała? No. Miała
Ja oglądałem.
Martynka.
No.
Calineczka.
No, jeszcze raz do mikrofonu powiedz.
Calineczka.
Brawo, Calineczka, brawo! No i mamy ostatnią postać, proszę.
Dobra, co to jest?
Daj, ja tu przypnę, ten przypnę magnesem.
Co to jest?
No, uwaga, co to za osoba?
Co? Wiem.
No, zobaczcie, są płatki śniegu.
Królowa Śnieżka?
Królewna Śnieżka.
Królewna Śnieżka.
Królewna Śnieżka, brawo. Dobrze, no to przechodzimy dalej.
Odrabiać lekcje.
Jeszcze chwila i już będziecie czytelnikami. Zanim poprosimy pana dyrektora o pasowanie was, posłuchajcie, o co proszą was książki.
Książka
O co was proszą książki? Słuchajcie.
Żeby mieć mózg. To my go nie mamy.
Obróćcie się. Gabrysia, obróć tak.
Nie pij herbaty podczas czytania. Chcę być zawsze czysta i ładna.
Nie czytaj przy jedzeniu, bo mnie pobrudzisz.
Nie przełamuj mi grzbietu.
Nie ślin palcy, gdy przewracasz moje kartki.
Nie pisz i nie rysuj po moich kartkach.
Używaj zakładki.
Nie zaginaj moich rogów.
Zaprzyjaźń się ze mną, a pokażę ci cały świat i nauczę wielu rzeczy.
Nie lubię spać na podłodze, odłóż mnie na półkę.
Prosimy pana dyrektora o pasowanie naszych młodszych kolegów.
Pasuje ci na czytelnika. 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 Pasuje ci na czytelnika i pasuje ci na czytelnika. Brawa dla tych młodych. Moi drodzy, jeszcze taka jedna rzecz. Mam cichą nadzieję, że już dziś kolejka się tam do pani Iwonki do biblioteki ustawi, tak? I od dzisiaj będziecie czytać te książki. Na pamiątkę tej dzisiejszej uroczystej chwili. A umiemy przeczytać, co tu pisze? Co tu pisze? Czytamy, co tu pisze?
No, kto przeczyta, to podpowiada.
Bardzo dobrze, pierwsza ABC. Wszystkiego dobrego, drogie dzieci. Zaczytajcie książki, ile się da.
No i jeszcze.
A teraz czas na złożenie przysięgi czytelnika.
Proszę o położenie prawej ręki na otrzymanej książce i powtarzajcie słowa.
Prawa ręka, czyli w ten sposób.
Prawa. Czyli tak.
Tak jak Kira zrobiła. Prawa ręka i powtarzacie słowa, które tu dziewczynki będą mówiły.
My, uczniowie pierwszej klasy.
My, uczniowie pierwszej klasy,
Uroczyście przyrzekamy,
uroczyście przyrzekamy,
że będziemy kochać książki,
że będziemy kochać książki,
krzywdy zrobić im nie damy.
krzywdy zrobić jej nie damy.
I wskazówek, i rada książek
I wskazówek, i rada książek
będziemy słuchać z uwagą.
będziemy słuchać z uwagą.
Obowiązki czytelnika
Obowiązki czytelnika
traktować z powagą.
traktować z powagą.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy.
Brawo!
Dziękujemy za uwagę.